Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę oznacza zakończenie dnia ze spokojnym sercem i pogodnym umysłem? Czy zastanawiałeś się kiedyś, jakby to było kłaść się wieczorem do łóżka, mając pewność, że jesteś duchowo wzmocniony, chroniony i połączony z boskością? Ojciec Pio, jeden z najbardziej ukochanych świętych w Kościele katolickim, głęboko zrozumiał ten stan duchowej pogody i pozostawił nam prostą radę, ale o przemieniającym wpływie. Podkreślił pięć ważnych rzeczy, które powinniśmy zawsze mówić Bogu przed pójściem spać. W tym filmie omówimy pięć stwierdzeń, które mogą odmienić nie tylko Twoje noce, ale całą Twoją duchową podróż. Jeśli szukasz wewnętrznego spokoju, siły do codziennych wyzwań lub głębszej relacji z Bogiem, to te treści są dla Ciebie. Pozostań z nami do końca, bo to, czego się za chwilę dowiesz, może całkowicie o Twoje spojrzenie na modlitwy przed snem. Pierwszą lekcją, jaką pozostawia nam święta Ojciec Pio, jest to, abyśmy szczerze i głęboko rozpoznali obecność Boga w naszym życiu. Wyobraź sobie, że rozmawiasz bezpośrednio ze Stwórcą, rozpoznając Jego stałą obecność, nawet w najtrudniejszych chwilach. Czy próbowałeś kiedyś w szczególny sposób rozpocząć wieczorną modlitwę? Jaki to ma wpływ na twoje samopoczucie przed snem? Wyobraź sobie osobę, która stawia czoła codziennym wyzwaniom w pracy i rodzinie. Rozpoznając obecność Boga przed pójściem spać, osoba ta odnajduje ukojenie i spokój, wiedząc, że pomimo trudności nigdy nie jest sama i że Bóg wspiera ją na każdym kroku. Ta codzienna praktyka może odmienić życie, wzmocnić wiarę i odporność w obliczu przeciwności losu. Wdzięczność to potężne narzędzie, które łączy nas z błogosławieństwami, które otrzymujemy każdego dnia. Kiedy na koniec dnia mówimy: Panie, dziękuję Ci za wszystko, co dzisiaj otrzymałem, pielęgnujemy nawyk dostrzegania i doceniania darów, które często pozostają niezauważone. Nie chodzi tylko o wielkie osiągnięcia, ale także o drobne dary, które podtrzymują nasze istnienie, zdrowie, jedzenie, chwile radości. Praktykowanie wdzięczności nie tylko zmienia nasz sposób myślenia, oddalając nas od negatywności, ale także kieruje nas do patrzenia na życie z większą nadzieją i optymizmem. Wyrażając wdzięczność, rozpoznajemy dobroć Boga i przygotowujemy się na otrzymanie jeszcze większej liczby błogosławieństw, wzmacniających naszego ducha i odnawiających odwagę do stawiania czoła wyzwaniom. Pomyśl o kimś, kto po trudnym dniu postanawia skupić się na małych radościach, uśmiechu przyjaciela, sukcesie w zadaniu, a nawet słońcu. Dziękując za te błogosławieństwa przed pójściem spać, osoba ta doświadcza znaczącej zmiany, czuje się spokojniejsza i pewniejsza, aby stawić czoła nowemu dniu z odnowioną nadzieją. Posłuchaj rady pozostawionej przez ojca Pio. Świat stoi przed wielkimi problemami. Nie da się żyć długo bez boskiej ochrony.
Trzeba modlić się codziennie, bo bez niej wasze życie będzie w niebezpieczeństwie. Jeśli pragniesz boskiej ochrony, koniecznie poproś Boga o przebaczenie przed pójściem spać. Praktyka ta oczyszcza duszę i pogłębia naszą relację ze Stwórcą. Kiedy mówimy: wybacz mi, Panie, błędy, które dzisiaj popełniłem, rozpoznajemy nasze człowieczeństwo z jego niedoskonałościami i słabościami. Ten akt pokory skłania nas do refleksji nad naszymi czynami, słowami i myślami w ciągu dnia. Proszenie o przebaczenie to nie tylko przyznanie się do błędów, ale także wyrażenie szczerego pragnienia doskonalenia się i życia zgodnie z boskimi naukami. Jest to okazja do odnowienia serca i przygotowania się na nowy dzień ze wzmocnionym i spokojnym duchem. Ten akt skruchy pomaga nam złagodzić ciężar winy, przybliżając nas do Boga i robiąc w naszych sercach miejsce na Jego miłosierdzie i łaskę. Co więcej, prosząc o przebaczenie, uczymy się przebaczać innym, rozwijając bardziej współczujące serce, które jest mniej skłonne do chowania urazy. Wyobraź sobie osobę, która w ciągu dnia pokłóciła się i pod wpływem chwili wypowiedziała słowa, które zraniły inną osobę. Zastanawiając się nad tą sytuacją przed pójściem spać i prosząc o Boże przebaczenie, nie tylko uspokaja swoje sumienie, ale także znajduje siłę, by następnego dnia przeprosić tych, którzy poczuli się urażeni. Ten akt skruchy nie tylko przywraca spokój wewnętrzny, ale także naprawia relacje, sprzyjając pojednaniu i harmonii. Kolejnym ważnym krokiem jest poddanie się i zaufanie Bogu. Ten akt wiary uwalnia nas od ciężaru codziennych zmartwień i niepokojów. Kiedy mówimy: Panie, oddaję Ci wszystkie moje zmartwienia, zdajemy sobie sprawę, że niezależnie od tego, jak wiele planów i wysiłków podejmujemy, istnieją granice tego, co możemy kontrolować. Składając nasze niepewności i lęki w ręce Boga, ufamy, że On się o wszystko zatroszczy, nawet gdy ścieżki wydają się niepewne. To oddanie pozwala nam naprawdę odpocząć, wiedząc, że Bóg rządzi i zwraca uwagę na każdy szczegół naszego życia. Taka postawa nie jest oznaką słabości, ale odzwierciedla dojrzałą wiarę, która rozumie, że ostateczna kontrola jest w rękach Stwórcy. Pomyśl o kimś, kto stoi w obliczu kryzysu finansowego, zmaga się z długiem i niepewnością co do przyszłości. Powierzając Bogu swoje zmartwienia przed pójściem spać, osoba ta odczuwa ulgę, co pomaga jej lepiej odpocząć i z większą jasnością stawić czoła dniom. Ta codzienna praktyka przynosi wewnętrzny spokój i otwiera drogę do rozwiązań, które wcześniej wydawały się nieosiągalne, wzmacniając wiarę i odporność. Kolejnym istotnym elementem jest prośba o ochronę i wskazówki.
Proszenie Boga, aby nas chronił i prowadził, jest aktem pokory i mądrości, który uznaje naszą całkowitą zależność od Niego we wszystkich obszarach życia. Mówiąc, Panie, chroń mnie i prowadź ścieżkami Twojej woli, pokładamy ufność w Bogu jako naszej tarczy i przewodniku. Ta prośba przypomina nam, że niezależnie od tego, jak bardzo się przygotujemy, istnieją siły poza naszą kontrolą, które mogą wpłynąć na nasze życie. Prosząc o ochronę, szukamy ochrony przed zagrożeniami fizycznymi i duchowymi. Prosząc o przewodnictwo, otwieramy nasze serca, aby podążać za boskim planem, nawet jeśli nie widzimy jeszcze następnego kroku. Wyobraź sobie osobę, która ma podjąć ważną decyzję, na przykład zmianę kariery, która może odmienić jego życie. Modląc się o Bożą ochronę i przewodnictwo przed pójściem spać, osoba ta oddaje Panu swoje wątpliwości i lęki, szukając mądrości, która pomoże mu podjąć najlepszą decyzję i ochronę przed możliwymi negatywnymi konsekwencjami. Dzięki tej codziennej praktyce uczymy się stawiać czoła wyzwaniom z większą odwagą i spokojem, mając pewność, że Bóg zawsze prowadzi nas najlepszą ścieżką. Zaproszenie do wewnętrznego spokoju i boskiego zaufania. W dniach następujących po modlitwie wiele osób odczuwa wewnętrzny spokój i jasność umysłu, co pomaga im podejmować bardziej świadome decyzje. Zaufanie, że Bóg prowadzi nasze kroki, daje niezachwiane bezpieczeństwo. Niezależnie od tego, co się stanie, wiemy, że jesteśmy pod Jego boską opieką. Refleksje Ojca Pio na temat nocnej modlitwy wykraczają poza słowa. Są cennymi narzędziami wzbogacającymi duchowość, wzmacniającymi wiarę i promującymi głębszą więź z Bogiem. Włączenie tych praktyk na koniec dnia nie tylko poprawia odpoczynek, ale także odnawia duchową i emocjonalną siłę na jutrzejsze wyzwania. Jeśli te słowa wniosły inspirację do Twojego życia, skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał i podziel się tą treścią z osobami, które mogłyby skorzystać z tych praktyk. Niech Bóg Was błogosławi i chroni każdej nocy. Modlitwa wieczorna inspirowana naukami Ojca Pio. Panie, gdy kończy się kolejny dzień, przychodzę do Ciebie z pokornym sercem pełnym wdzięczności. Wiem, że Twoja obecność towarzyszy mi na każdym kroku, chroniąc mnie i prowadząc. Dziękuję Ci za otrzymane dzisiaj błogosławieństwa, za chwile radości, za wyzwania, które mnie wzmacniały i za Twoją łaskę, która mnie podtrzymuje w każdej chwili. Uznaję swoje winy, Panie, i proszę o przebaczenie za wszystko, co zrobiłem lub powiedziałem, a co nie było zgodne z Twoją wolą.
Daj mi siłę do doskonalenia się i życia zgodnie z Twoimi naukami i naucz mnie przebaczać z tą samą miłością, z jaką pragnę, aby mi przebaczono. Oddaję Ci moje troski, wątpliwości i niepokoje, całkowicie ufając Twojemu planowi na moje życie. Zachowaj mnie przez noc i prowadź mnie swoimi ścieżkami, abym jutro mógł zacząć od nowa z odnowionym sercem i gotowym czcić się we wszystkim, co robię. Pokora, podstawa wszystkich cnót. Według Ojca Pio pokora pozwala nam dostroić się do łaski Bożej. Rozpoznanie naszych niepowodzeń pod koniec dnia przybliża nas do Boga, robiąc miejsce na Jego przemieniające działanie w naszym życiu. Ta codzienna praktyka przygotowuje nas na nowy dzień, wzmocnieni Jego miłosierdziem. Siła wdzięczności na ścieżce duchowej. Dziękowanie przed snem jest sposobem na rozpoznanie stałej obecności Boga, nawet w obliczu przeciwności losu. Praktyka ta nie tylko wzmacnia naszą wiarę, ale także pomaga nam patrzeć na świat z nadzieją i radością, mając pewność, że Bóg zawsze działa dla naszego dobra. Zostaw swoje troski w rękach Boga. Pełne zaufanie Bogu pozwala nam odpocząć w prawdziwym pokoju. Ojciec Pio uczył nas, że kiedy oddajemy Mu nasze niepokoje, wzmacniamy naszą wiarę i potwierdzamy, że nasze bezpieczeństwo pochodzi z góry, a nie z naszych własnych sił. Wstawianie się za innymi, gest chrześcijańskiej miłości. Modlitwa za tych, którzy borykają się z trudnościami, jest aktem solidarności i miłości. Ojciec Pio podkreślił znaczenie wstawiennictwa za innymi, jednocząc nas jako braci w ciele Chrystusa. Ten gest łączy nas głębiej z Bożą miłością. Pewność przyszłości i wieczności. Pod koniec każdego dnia oddanie życia Bogu przypomina nam o przemijaniu tego świata i wiecznej nadziei. Ojciec Pio nauczył nas przeżywać każdą chwilę z ufnością w Boży plan, uwalniając nas od ziemskich trosk i wzmacniając naszą duchową pogodę ducha. Pojednaj się z innymi przed pójściem spać. Ojciec Pio nawoływał nas do przebaczenia i proszenia o przebaczenie, uwalniając nasze serca od urazy. Ten gest nie tylko przynosi wewnętrzny spokój, ale także dostosowuje nas do nauk Chrystusa, który zaprasza nas do kochania i życia w harmonii. Sen z czystym sumieniem to dar, który przybliża nas do Boga i odnawia ducha na kolejny dzień. Ofiarowanie dnia przeżywanego Bogu. Pod koniec każdej podróży Ojciec Pio zachęcał swoich naśladowców, aby przekazali Bogu wszystko, czego doświadczyli, łącznie z radościami i wyzwaniami, przed którymi stanęli. Ten gest ofiary reprezentuje akt wiary i wdzięczności, uznający, że każde doświadczenie, dobre i trudne, można wykorzystać dla Bożej chwały.
Powierzając nasz dzień Bogu, deklarujemy nasze pragnienie, aby On przemieniał każdą chwilę w naukę i rozwój, zarówno dla nas, jak i otaczających nas osób. To codzienne zaangażowanie pomaga nam widzieć cel we wszystkich sytuacjach, ufając, że Bóg może przemienić nawet trudności w błogosławieństwa. Przygotowanie ducha do odpoczynku. Przed zaśnięciem ojciec Pio zalecał wygospodarowanie chwili na modlitwę lub medytację, tworząc atmosferę wewnętrznego spokoju i połączenia z Bogiem. Ta praktyka pomaga uspokoić myśli i skierować umysł w stronę tego, co wieczne, pozwalając nam ze spokojem pożegnać dzień. Poświęcenie Panu tych ostatnich minut dnia jest sposobem na potwierdzenie naszego zaangażowania w przestrzeganie Jego woli. Oprócz wzbogacenia naszego życia duchowego, ten prosty preparat przyczynia się do spokojniejszego odpoczynku i odnowienia sił na kolejny dzień. Ufając w nieskończone miłosierdzie Boga. Ojciec Pio zawsze nauczał, jak ważna jest ufność w Bożą miłość i miłosierdzie. Zamykając dzień, pamiętajmy, że niezależnie od naszych błędów i słabości, Bóg zawsze jest gotowy nas przyjąć i przebaczyć. Zaufanie w Jego miłosierdzie uwalnia nas od poczucia winy i daje nam spokój, abyśmy mogli odpoczywać z lekkim sercem. Ta pewność, że jesteśmy kochani bezwarunkowo, napełnia nas nadzieją, odnawiając naszą determinację do dalszego rozwoju duchowego, mając pewność, że na naszej drodze nigdy nie jesteśmy sami. Dziękujemy, że nas obserwujesz.